Hejka! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jest to nowy kanał i w ogóle jestem nową osobą e, na YouTubie. Przynajmniej jeśli chodzi o tworzenie takich rzeczy, bo oczywiście nie jestem nowa na YouTubie. <laughs> To by było trochę dziwne, gdybym w ogóle nie znała zasad i korzystania z YouTube'a. Musiałabym być jakaś bardzo stara, starożytna wiedźma. Nie no, oczywiście e, jestem jak najbardziej obeznana z YouTube'em, tylko jest to po prostu mój pierwszy taki gameplay. I nie zdziwcie się, jeśli będę gadać jakieś głupoty, przejęzyczać się. Nie zawsze będę robiła wycinki z tego po prostu i może być dziwnie. Co ogólnie chciałabym, żebyście wiedzieli? Chciałabym, żebyście wiedzieli, że będę tutaj na tym kanale tworzyć właśnie rzeczy z Simsów, czwórki, może dwójki, ale jeszcze pewna nie jestem, czy, czy w ogóle będę jakieś serie z dwójki prowadzić, bo już bardzo dawno w to nie grałam. Aczkolwiek czwórka na pewno. I taką właśnie serię będziemy dzisiaj e, zaczynać. Będziemy zaczynać Legacy Challenge. Bardzo znana seria, znaczy bardzo znany challenge e, ogólnie. Moja simka tutaj stworzona już została przeze mnie, a została ona stworzona przede wszystkim sposobem losowym. Ja jej tylko dobrałam fryzurę, ubrania, no i detale twarzy, bo wiadomo, skiny i takie tam. Nie lubię baksisowych jakby tych tekstur, więc zawsze dodaję jakieś skiny, inne fryzury. Wiecie, jak to jest. Ale co najciekawsze, dobrałam jej też losowo cechy charakteru i te cechy charakteru w ogóle kolidują z Legacy Challenge, dlatego będzie tym bardziej ciekawie, ponieważ um, będę miała wyzwanie.
Uh, Marta? Nivanish.
Będę miała wyzwanie, jak taka osoba jak ona, która nie lubi zobowiązań, nie lubi dzieci i lubi koty, ma zostać czyjąkolwiek żoną i matką czyichkolwiek dzieci. Jak to ma wyglądać? Jej aspiracją życiową jest przyjaciółka zwierząt, ponieważ tak wybrałam ze względu na to, jak bardzo kocha dzieci. E, Boże, zwierzęta. Co to jest w ogóle wysokie wymagania? Ups.
Uh,
E, aha, to cecha. Jeszcze jej nie widziałam. Przypadkowo mi się kliknęła.
Także widzicie, jestem po prostu noobem, <laughs> że tak powiem, w takie rzeczy. I mam nadzieję, że was nie zniechęcę na starcie. Naprawdę nigdy czegoś takiego nie prowadziłam jeszcze. I no, chciałabym, żebyście się też dobrze w tym bawili ze mną. Chociaż jeżeli wam się nie spodoba, po prostu będę to wiedziała. To jest pierwszy taki odcinek, kiedy pokazuję wam, przedstawiam postać, którą zrobiłam. E, troszeczkę pogramy, jak nam czas pozwoli. Odcinki będą trwały od piętnastu do dwudziestu pięciu minut, ewentualnie do pół godziny, ale nie więcej. I będziemy powoli rozwijać te generacje aż do dziesiątego pokolenia, tak jak w Legacy Challenge ma być. No i jestem po prostu ciekawa, jak to wyjdzie z taką postacią jak ona, która nie lubi dzieci. Nie angażuje się. No będzie naprawdę, będzie naprawdę ciężko. Będzie po prostu chodziła wnerwiona, spięta, że będzie musiała się tym dzieckiem opiekować. Ale niestety, jest jakby ona początkuje ten ród, który będziemy tworzyć, więc ona musi to dziecko mieć. Nie ma innej opcji. Susan Merrill i to będzie ród Merrill. Tak, haha, śmiej się. Będziesz miała dziecko. Cieszysz się? <laughs> No dobrze. Szczerze mówiąc, ja też nie za bardzo, nie za bardzo przypadam za dziećmi, ale jeśli chodzi o Simsy, to jest mi to obojętne po prostu, bo fajnie się w to gra i jest po prostu ciekawie. Okej. Yy, już przestanę ją kręcić, pokazywać ją, pokazywać wam ją yy, z boku i z tyłu i w ogóle z każdej strony. Yy, zacznijmy po prostu. Przepraszam, często mówię po prostu. <laughs> O matko, pewnie was już denerwuje tak strasznie, że, że już przestaliście to oglądać, nie? Dobra. Co powiecie, żeby wprowadzić ją na Sulani? Jeszcze nigdy nie robiłam Legacy, Legacy Challenge na Sulani, a jest akurat, jest tutaj pusta parcela, którą moglibyśmy wykorzystać. Jest tutaj jeszcze jedna pusta parcela, ale ona ma mało miejsca na dom. A ta jest na takiej bardzo przyjaznej wysepce, mi się zdaje, i wiecie co? Zagramy nią tutaj. Może być ciekawie. Tak wprowadzamy.
Zapomniałam wam jeszcze powiedzieć, że ma dosyć dziwne upodobania, jeśli chodzi o mężczyzn i wygląd ogólnie, bo kręcą ją siwe włosy, to znaczy, że lubi takich starszych panów. I jej mąż pewnie będzie seniorem i będzie trzeba się bardzo sprężać z tym dzieckiem. Bardzo <laughs> sprężać z tym dzieckiem się trzeba będzie. I no... No to będzie ciekawa rozgrywka, powiem wam, moi drodzy. Bardzo ciekawa. Ech, przepraszam was za te komunikaty, potem to się tym zajmę przy następnej okazji po prostu. Bo po prostu ja y, gram z modami i gram też z Wicked Whims, czyli tym modem na y, realistyczny seks i takie, wiecie, rzeczy. Y, tam jest jeszcze wiele różnych ciekawych opcji, takich, takich jak chemia, która występowała w Sims dwa, dlatego właśnie y, ten mod jest dla mnie bardzo przydatny. Nie tyle co jestem, nie jestem jakimś zbokiem, nie, żeby tylko oglądać, jak simy się, że tak powiem, onanizują i współżyją po kątach. <laughs> Tylko po prostu jest to ciekawy mod, który pozwala urozmaicić rozgrywkę. Tak wam się tłumaczę, jakbyście byli moją matką albo, albo nie wiem kim, ale po prostu jest to, jest to ciekawy mod. I dobra, zabieramy jej dużą część funduszy. Zostawimy pięćset simoleonów i zobaczymy, co uda nam się z tego zrobić. Szczerze mówiąc, zawsze na początku robię coś takiego, że yy, stawiam... Gdzie to jest? Yy, stawiam namiot. Stawiam namiot. Już stawiłam namiot i już prawie nic nie ma pieniędzy. <laughs> No tak. Yy, <laughs> pięknie. Krzaczek bym postawiła jeszcze tutaj. Gdzieś, bo jest potrzebny do załatwiania potrzeb. No i nie mam pieniędzy, żeby się umyć, ale będzie się myła w morzu. A nie mam pieniędzy w ogóle na to, żeby kupić jakąś lodówkę czy coś. Chociaż żeby tą lodówkę miała, to, to by już wystarczyło. Wiecie co, dam jej jeszcze te sto. Jakąś taką mini przenośną lodówkę.
Mm. Była taka przenośna lodówka gdzieś, e, chyba na, w zajęciach poza domem, tak mi się wydaje. sto czterdzieści pięć, dobra, dam ci... Dobra, dam ci dodatkowe trzysta. Albo dodatkowe pięćset nawet, niech będzie miała ten tysiąc. Niech będzie miała ten tysiąc, ale więcej jej już nie mogę dać. Już i tak jestem bardzo pobłażliwa i dobroduszna, że jej tyle daję tych pieniędzy na start. Hmm. Załatwić się ma gdzie. Ma się gdzie umyć, ma gdzie spać, ma co jeść. Są podstawowe potrzeby? Są. To teraz, żeby mogła coś wybudować na tej parceli, żeby mogła mieć jakiś dom, dach nad głową, musi znaleźć pracę. I w jej przypadku akurat jest całkowicie obojętne, jaka ta praca będzie, bo ona nie ma jakichś wygórowanych, e, że tak powiem, e, standardów. Znajdźmy jej jakąkolwiek pracę. Niedługo będzie miała okres. O, cudownie. Nawet nie ma na podpaski. Chociaż może i ma. Um, aktorka, nie, detektyw, nie, doktor, nie, naukowiec to na pewno nie. Kto dobrze zarabia? Oni dobrze zarabiają? Nie, dość słabo zarabiają. Astronauta dobrze zarabia, jak na początek. Koloszka, już takie guru techniki dobrze zarabia. Już patrzę tak, wiecie, po zarobkach w sumie, bo przestępca tak mało zarabia. Matko, nawet nie patrzyłam wcześniej na te zarobki, powiem wam. Co by tu? Nurek zarabia dużo. Ej. Będziemy nurkiem. Dobry pomysł? Okej. Kup nóż do nurkowania, korzystając z boi do nurkowania. Jest tu jakaś boja? One są gdzieś porozstawiane po jakby yy, po świecie, prawda? Te boje. Tylko muszę znaleźć. O, widzę. Widzę boje. Boja, boja, boja. Okej. Boja, sprzęt do nurkowania, nóż do nurkowania. No ledwo, ledwo ją stać na ten nóż. Okej, mamy. No i co mam robić? Nic? Za dwa dni pracujesz? Nie no, w poniedziałek, czyli jutro. I co, pływasz sobie? Super. To sobie pływaj. Może jeszcze ryby będziesz łowić. Zbierz wodę. <laughs> Okej. Tak też można.
Co byś chciała? Zniszcz marzenia małego dziecka. Och, ależ ty jesteś okropna. Okropna jesteś. Jak możesz niszczyć marzenia małego dziecka? Ach, no dobrze, dobrze. Wiecie co, żeby ten odcinek nie był jakiś monotonny, pójdźmy z nią na parcelę publiczną, poznajmy kogoś. Nie wiem kogo, ale... Y, mm, podróżuj. Dobra, już tak szybciej trochę popłyń tutaj na ten brzeg. Chodzi o to, żeby was nie zanudzić na śmierć tym odcinkiem. Chciałabym jednak, żeby coś z tego było. Gdzie byś mogła iść? Do baru tutaj? Na plażę? Może na plażę. Na plaży na pewno też kogoś poznasz. Już poczek- poczekamy może tą chwilę, aż się załaduje. Może nie będzie się długo ładować. Albo wiecie co, dam pauzę. Zrobię cięcie i bum. No więc właśnie zdałam sobie sprawę, że jak przyszła na plażę, to nawet nie nagrywałam. <laughs> Taka śmieszna sytuacja, więc dajcie mi moment. Znaczy, dla was to nie będzie żaden moment, bo tylko dam pauzę i zaraz będę gadać, także chwila. No więc um,
Aquinario. Clem. Aquinario.
Suzanne jest na plaży, poznała jakiegoś tam pakę uchę.
Jessene Simba. <laughs> Woke up, Sequinario.
Paka ucha? Podoba, e,
Flaga Lashore.
Oh,
Lucci.
podoba mu się.
<laughs>
Dobra.
Mirane.
Bamina Fueno.
Zobaczmy.
Yes.
Goinji, Derbatreu.
Rar.
Jak widzicie, ta chemia jest dosyć przydatna.
Wadistabe.
Bo po prostu nie może być z kim, yy, z kim popadnie, nie?
Inabo. Hills Nipsidu.
I jest to ciekawsze.
Impreva.
Czy, czy ten paka, yy, czy ten paka jej się podoba?
Abri Bobia. Uh, and True. Lamont.
Nie podoba jej się za bardzo, no ale dobra.
Wagada. Josa Quizak. Yibs.
Pogadać sobie mogą, może coś z tego będzie. Bawi się. Ktoś tu jeszcze jest na tej plaży? To naprawdę będzie nudny odcinek, jak nikogo tu nie będzie chyba. On ci się nie podoba. Ten paka. Ale ty jemu tak. No to poflirtuj z nim trochę.
Galna.
Chociaż nie, masz trochę tej chemii z nim.
Multigrowth?
A myślałam, że wolisz starszych panów.
Doda Vepi. Debishi Penoisa Moikform, huh?
Czyli młodsi też są do zniesienia, tak?
Kaljo Derishi.
On ma dosyć taką kobiecą urodę, to jest w ogóle dość nietypowe.
Nevesh. Viva Deso. Lami Nu.
Huh?
Uxapa.
Jest taki androgeniczny dosyć.
Rebna?
Oh.
Kalibna Rek.
Uh-huh.
Ale skoro ci się nawet podoba...
Washanoi Lonkas. Punare. <laughs> Neepsta.
Jeszcze raz sprawdzę, bo skoro ci się tu pokazuje ten taki magnes...
Ah. Sebene Lovo Bonnet.
Ale nie, nie pokazuje mi się, żeby tobie się podobał. Może skoro zaakceptowałam jego względy, to dlatego, dlatego jakby
Renia.
Sorry.
Ah.
Fabi.
Hmm?
coś między wami iskrzy wtedy.
Mona Mai. Dopey.
Uh-huh.
Slora.
Gleam.
Sam z tobą flirtuje, to będzie chyba dość szybka
Mwah.
Ah.
akcja. Chyba że znajdziemy kogoś lepszego.
Ubuena. Oh, Kissanoi Sweeta.
Ten jest dorosły. Ona by chciała kogoś starszego z siwymi włosami, to by był dla niej mega ekstremalnie atrakcyjna osoba by była. Ale to widzisz, widzicie, znaczy się, nie będzie wcale takie proste. Hmm. Kto to?
Huh?
Jakaś kobieta? Lia, ha, Lia Hałata.
Haha, Sul sul.
Ha, Hałata, Boże, jakie
<laughs> Dag dag.
Lavinde.
nazwisko.
Me.
Dobra, to poflirtuj sobie jeszcze.
Buena soup.
A ten, e, a może nie, a ćwir ma, ćwir ma żonę.
Oh, wanna
Belle.
Sir, Suflo Zilne,
choose? Zorbo.
Uh-huh.
Satork, Viva Deso.
Ktoś tu ciebie nie lubi.
Hmm.
Serga Blue.
No, Schmazzle. Hmm.
Ktoś tu ciebie nie lubi, kochana.
Clem. Tulane. <laughs>
Uh-huh.
O!
Yabasani. <laughs>
Lia Hałata nie lubi
Ukra.
Uh, Umura.
paki uchachy, a auchy.
Good boy.
Olga.
Boże, co za imię.
Olga.
<laughs>
Oh.
Oj, coś nie pykło.
Uh-huh.
Coś nie pykło między wami.
Phinia Pathim.
Kelstalone. Mwah.
Hmm.
Watanabe.
Niby flirtujecie dalej, ale nie widzę
So.
Gaba, Gaba, Pomeray, Guas.
tutaj tej takiej chemii, która powinna być.
Conflu. Lindsay Murska.
Popatrzmy tu jeszcze na tą stronę.
Albo Barleen. Shiba Kabish.
Nie ma tu nikogo ciekawego. Ktoś tam nadchodzi.
Verukane.
Jakieś dziecko. Dziecko to mnie nie interesuje. Chciałaś zniszczyć marzenia dziecka. Czekaj. Spełnijmy ci tą aspirację, znaczy to pragnienie twoje.
Eve.
Chwila, nie uciekaj mi. Gdzie mi uciekasz? Jezus. Przyjazne po... Grubiańskie powitanie. <laughs> Muszę tu po prostu...
Fazoo Live Rubshabi.
To jest po prostu przezabawne, że ona tak nie cierpi dzieci.
Louis Gilagosha.
No ale dobra. Ech, coś się zacina.
Oh, Rona. Glenn. Vano.
Soon.
Burbadoy.
Shopa?
Vano Lindo.
Coś się... Okej.
Oh, <laughs> Toby Zeno.
No to powiedz mu coś jeszcze, co ty to chciałaś? Mm.
Shmi so. Hiya boo.
Jak to, jak to można?
Malabai. Skin on myself. Ha! Su.
Ale tu nie ma zniszcz marzenia.
Boobery. <laughs> Zeshin.
A to chyba, że małego dziecka. Nie, no to małe dziecko, a to jest normalne dziecko, to nie.
No
To jest normalne dziecko, to, to nic z tego. Idź się załatwić to.
Ziwa.
Halo? Przestań gadać do siebie. No. Słuchajcie, ja tu widzę, że ten odcinek w dalszej części raczej będzie dość nudny, więc jeżeli choć trochę wam się spodobał ten zamysł i to, co chcę tutaj zrobić, no to zachęcam do zasubskrybowania, dania łapki w górę, czy jak to się tam gada, no wiecie. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście dali jakiś odzew, choćby w postaci komentarza. Czy chcecie, żebym to w ogóle dalej nagrywała, czy ktokolwiek to ogląda, bo ja po prostu, no nie wiem, a chciałabym jednak jakoś ten kanał prowadzić i mieć jakichś tam widzów, choćby dwóch czy trzech, żeby to się jakoś kręciło, wiecie?
Arogaba!
No i tyle. Bardzo mi miło było to nagrywać. No i do zobaczenia w kolejnym, o ile się zobaczymy. <laughs> Na razie.